Klasa. W pierwszym odruchu kojarzy się klasa robotnicza, ale nie tym razem. Może być przecież szkolna. Jest taka klasa, która zdawała maturę w drugim liceum ogólnokształcącym w Nowym Sączu już ponad 30 lat temu, ale do dziś spotyka się regularnie. Dobrze się czują w swoim towarzystwie, więc pielęgnują te przyjaźnie sprzed lat z najwyższą starannością. W szkole nosiła dziennikowy kryptonim F, czyli jak sami tłumaczą, fenomenalna. Mnóstwo w niej znanych na sądeckim świeczniku nazwisk. Kiedyś zaplątałem się na rocznicowe spotkanie tej klasy oraz jej satelitów, nie mając pojęcia, jaki to bizantyjski ceremoniał. Przede wszystkim klasa czeka na swojego wychowawcę, emerytowanego profesora Janusza Misia. Przed jego przyjściem można oczywiście pić wódkę i zakąszać, ale kiedy profesor wchodzi, wszyscy wstają i śpiewają klasową pieśń. Nam się nie stanie nic, nam się nie stanie nic, bo z nami jest, bo z nami jest profesor Janusz Miś. Po tym wiernopoddańczym hymnie profesor daje znak, że wolno usiąść i powrócić do konsumpcji. Żelaznym punktem programu jest zawsze okolicznościowe wystąpienie profesora, które podczas mojego tam pobytu rozpoczęło się tak. Tego, co chcę wam dzisiaj powiedzieć, i tak nikt z was nie jest w stanie zrozumieć. No, może tylko Molendowicz, bo on kończył to samo liceum w Chrzanowie, co ja. Zdębiałem. Nie miałem pojęcia, że profesor Miś pochodzi z Chrzanowa, to jedno. Ale skąd on wiedział, że łączy nas taka ziomalska pępowina? Zrobiło mi się bardzo miło. Jako absolwent chrzanowskiego Staszica poczułem się po raz pierwszy wyróżniony ze względu na miejsce, gdzie odbierałem edukację. Tym jednym zdaniem profesor Janusz Miś kupił mnie dozgonnie. Jestem jego wielkim fanem. Dobrze, że profesor nie analizował przed tym wystąpieniem moich starych dzienników z ocenami, bo jego entuzjazm mógłby wyparować jak wódka z kieliszków stojących właśnie przed jego uczniami. Jak dziś pamiętam, że w styczniu 1985 roku, czyli na kilka miesięcy przed maturą, profesorka od języka rosyjskiego postawiła mi już pięć, słownie pięć świeżutkich dwójek na ostatni przedmaturalny semestr, choć nie skończył się jeszcze semestr poprzedni. Kiedy pani profesorka wypisywała mi awansem piątą dwójkę na 5 dni przed zimowymi feriami, po raz pierwszy w życiu miałem wrażenie, że zaraz padnę na zawał. Wszystko wskazywało na to, że z mojej matury w planowanym terminie wyjdą nici. Poczułem się jak ofiara totalitarnego systemu gnębiona za braki w znajomości języka okupanta, nawet jeśli nie miałem jeszcze wówczas pojęcia, co to jest system totalitarny. Oczywiście wszystko się dobrze skończyło, maturę z rosyjskiego zdałem celująco i do dzisiaj czytam czasami przed snem wiersze Puszkina w oryginale. Żartowałem.
A profesor Janusz Miś jest w Nowym Sączu jednym z nielicznych przedstawicieli chrzanowskiej diaspory nad Dunajcem. Warto tu dodać, że na rdzennych mieszkańców Chrzanowa, takich zasiedziałych z pokolenia na pokolenie, mówiło się cabany. Średnio mi się to określenie podobało, ale na szczęście prawdziwym cabanem nie byłem, bo moja babiczka nie pochodzi z Chrzanowa. Najbardziej znanymi mi cabankami w Nowym Sączu są Alicja Hebda i Ewa Dubińska, słynna szansonistka równie słynnego kabaretu Ergo, dowodzonego przez Leszka Bolanowskiego. Notabene żona wziętego sądeckiego mecenasa Leszka Dubińskiego. Ewa z domu Bierońska jest siostrą jednego z najlepszych piłkarzy w historii chrzanowskiego liceum ogólnokształcącego Darka Bierońskiego, boiskowy pseudonim Bieda. Do Darka mam sentyment szczególny, ponieważ był zawodnikiem Fabloku Chrzanów w tym samym okresie co ja. Uczniowie liceum byli wówczas na piłkarskich boiskach zjawiskiem niezwykle rzadkim, a nawet egzotycznym, a w klubowej szatni rządzili twardą ręką chłopcy z fablokowskiej przyzakładówki i szkół kopalnianych. Nas, licealną mniejszość w klubie, pogardliwie nazywano gimplorzami. W ich głębokim przekonaniu gimplosz był facetem w gorszym wydaniu, nie potrafiącym obsługiwać łopaty ani tokarki, a przede wszystkim nie umiejącym dobrze kopać piłki. Dlatego skoncentrowanym na zakuwaniu w gimplu jakichś kompletnie nieprzydatnych normalnym ludziom, czyli im rzeczy. Jakimś dziwnym trafem to jednak mnie trener Józef Wyrwiak, pseudonim Majzel, wyznaczył na kapitana juniorów Fabloku, a Darek był uznany za najlepiej technicznie grającego zawodnika w klubie. Dlaczego o tym wspominam? Otóż kilka lat przed nami przez stadion sąsiadujący z pierwszą w Polsce fabryką lokomotyw musiał się przewinąć inny sądeczanin z wyboru, Kazimierz Sas. Późniejszy poseł SLD, odbierając gruntowną edukację w fablokowskim technikum, by kilka lat później wylądować niespodziewanie w Nowym Sączu na osiedlu Milenium w słynnej Zatoce Czerwonych Świń. Sas również nie był pełnej krwi cabanem, bo do szkoły w Chrzanowie dojeżdżał codziennie pociągiem z pobliskiej Alwerni. Kroniki TS Fablok Chrzanów milczą o piłkarskich dokonaniach lidera sądeckiej lewicy, ale coś na rzeczy być musiało, bo Sas do dzisiaj kopie piłkę w drużynie oldboyów. Aha, jest jeszcze jedna chrzanowianka, ale to już w Krynicy i na dodatek kompletna małolata, Iwona Piksa. Iwona jest żoną Wieśka Piksy, szalejącego reportera telewizji Małopolska TV, który ze swoją kamerą jest w wielu miejscach jednocześnie, dając niezbity dowód na to, że bilokacja nie jest wymysłem fantastów. Te jego nadzwyczajne możliwości jakoś by tłumaczyły, że Wiesiek potrafił wyszperać atrakcyjną dziewczynę w odległym Chrzanowie, a miejscowe chłopaki nie umiały tego zrobić, choć miały pewnie do Iwony znacznie bliżej. Co ciekawe, kierunek dokładnie odwrotny obrała kiedyś pewna piękna kryniczanka Grażyna, która wybrała życie w Chrzanowie. Została tam redaktor naczelną tygodnika Przełom, a po mężu przejęła nazwisko pełne sądeckiej konotacji Kaim.